Moi drodzy, jest godzina 16. Ja mam sito, to znaczy jedno. Idziemy po jajka. A tak naprawdę idziemy po jajka do inkubacji, bo czas ruszyć pierwszą inkubacją opóźnioną, bo opóźnioną, ale no niestety, tak bywa. Kury nie fabryka, jajek nie dały, więc idziemy. A czy wy też macie głupie wrażenie, nie wiem jak pogoda u was, ale że chyba już mamy wiosnę. U nas w tej chwili jest 8 stopni. Dzisiaj było nawet piękne słońce i było cudownie. A jak u was z pogodą? Wiem, że wschód Polski czuje zimę. Zachód niekoniecznie. A jak jest w środku? Dajcie znać w komentarzu. Zapraszam. No już się powoli robi ciemno, więc duży plus, bo pozamykam moje gady. Pierw idziemy do niosek. W ogóle co tu się przed chwilą działo? Będzie głośno, bo dostał jeść przed chwilą. Cytrus tu się dostał nie wiem jakim cudem. I tu jest właśnie plus kwiatów. Kwiaty same ze sobą kompletnie nie rywalizowały. Był spokój, każdy poszedł w swój kąt i tyle było. Ale te małe korduple, co wy tu widzimy, to po prostu dawały szybko w popis. Dlatego ja go już zabrałem, ale to też jest tak, że niedługo ten kolega stąd spada i przechodzi tu cytrus, a ci panowie jednak idą na tamtą stronę. Ale zaraz sobie przyjdziemy tutaj do jajek. Pierwsze pójdziemy do moich kochanych niosek. Rozruba, bo dostały troszkę kolacji, żeby po prostu raczej dostały po to, żeby były spokojne i słomę dosypywałem, no i trochę na zabicie stresu. Tu po drugie możecie zobaczyć przodka Mariolki. Niestety Indora. Zobaczymy, czy zareagują. Gulu, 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 gulu. Nie pokażę. Ten kolega pokazał, już widziałem na zdjęciach, bo ja go osobiście nie widziałem, jak się potrafi pokazać. Wlazł tu przez przypadek, no i zostanie. Już sobie tu nie zostanie. Chwilowo, jeżeli chodzi o sprzedaż drobiu, w moim regionie jest to dosyć ciężki temat, ze względu na ptasią grypę, która jest, no i po prostu ludzie nie kupują. A my sobie tu pozbieram jaja. Idź. O Boże! Już siedzą. Kwoki już rzecz jasna są. Wow! O! 8 jajeczek! I w ogóle gdzieś jest gen zielonego jajka w którejś kurze, ale nie wiem w której. Bo nie dorwałem osobiście na siedzeniu. Więc mamy 8 jajeczek od nich. Cieszy mnie to. O, widzicie kolegę? On ma w dupie. O, przepraszam, pipujemy. O, no idź.
O, on ma w nosie towarzystwo tamtych kur. Woli te. No nie dziwię mu się. Tu był wychowany, tu od małego siedział, więc jest mu łatwiej. A pani Kwiatowa? My tu cio, znosimy jajeczko? Czy próbujemy John George'a? Patrzcie, jaka ładna kurka. Pokaż, co masz. O, z tą mokrą pupą mi tu siadasz! Trochę kultury, panno jasna! Nie mam. Mokrą pupę masz. Brudne łapki. No tak. I tu mamy 5 i tu są dwa liliputów, bo widzę. A co do liliputów, wrzucam je do inkubatora, żeby nie było. Bo te... Ojejku, jak tu fajnie cieplutko. Bo te kurki są ładne. Bo tu też dużo osób mówi, jak dodaję zdjęcia, też widzi te liliputki. Tu chodzi też o to, że te liliputki, co ja posiadam, są bardzo ładnie barwne. Tylko trzeba zaznaczyć jedno. Dla mnie też liliputek to w sumie mieszanka. To jest miks, to nie jest nic rasowego. Polska malutka kurka, odkąd ja pamiętam, była u babci, u moich rodziców i tym podobne. I tak to raczej charakteryzuje niż to, żeby to była rasą. I w sumie nie jest, bądźmy szczerzy. A oprócz tego możecie zaobserwować tu kilka mniejszych kurek. To nie są kurki po liliputkach, to są kurki kamilowe, jak ja to wiem, bo tam macie tą kwokę szanowną. I tu są jej dzieci po prostu. Jeszcze jedna jest taka brązowa u niosek. I to są po prostu miksy miksów, miksy, miksy. Małe kurki fajnie znoszące jajka, bardzo dobrze kwoczące, choć lubią na dziko, jak to małe. Ale ogólnie chodzi o to, są bardzo fajne i te jajka też nie są takie stosunkowo małe, więc tak w codziennym, dla mnie, prywatnym użytku jak najbardziej są wystarczające. I o to właśnie chodzi. Dlatego zobaczę, i no i po pierwsze, moi drodzy, najważniejsze, nie jedzą dużo. Co się chwali, to się chwali. Ogólnie kwiaty, jeżeli chodzi o kwiaty, to nie należą do rasy kur zjadającej kilogramy. Mogę to zobaczyć po prostu po paszy. Dostałem taką samą ilość, gdzie tu jest więcej kur. Mimo wszystko, może wy tego nie widzicie, ja to wiem. W stosunku do tamtych kur i tej paszy tam idzie stosunkowo o wiele więcej niż tu. Znaczy więcej, nie idzie więcej, bo one dostają tyle, ile po prostu przypada, ale idzie szybciej, zjadają ją zdecydowanie szybciej, więc spożycie jest jej o wiele większe.
Możecie zauważyć, im też wieczorem szczypłem trochę paszy. A one i takie tak skupiły się na tym, że jest słoma, a pod słomą są robaczki ze starej słomy i sobie tak grzeją. Wiecie co? Ja siedzę tutaj kolanami na tej słomie. Ona grzeje. Ona naprawdę fajnie grzeje. Więc jeżeli chodzi o kwiatki, jajka idą tak. Jajka kwiatów, jaja tutaj liliputów. Idą również jaja silek. I tam chyba będzie w sumie tylko jedno czy dwa jajka bojlerów. No i jak zwykle los chciał inaczej. W tym momencie zaczęły mi się nieść brahmy, więc brahmy trafią tylko dwa jajka, bo dzisiaj widzę drugie. Dzisiaj jedno było rano i teraz jest drugie, więc będzie drugie jajeczko. No ale no niestety więcej nie będzie, no bo nie będę już czekał, wstrzymywał się tyle z inkubacją, bo mimo wszystko też chcę sprawdzić coś. Mam kilka jajek bobtaili starszych, o wiele starszych, nieruszanych, nietykanych, leżą w wiaderku od dłuższego czasu. Wrzucę je do inkubatora, ponieważ mam miejsce, chcę sprawdzić, czy coś z nich będzie. Jest to dla mnie ciekawe doświadczenie i po prostu jestem ciekaw, czy coś z nich będzie, czy nie będzie. One były trzymane w domu, żeby nie było. Nie tutaj, bo tu jakby były te zimniejsze dni, bo to było ponad miesiąc temu grubo, no to raczej z tych jajek już by na pewno nie byłoby nic, ale spróbować można. Jeżeli chodzi o samą inkubację, oczywiście powtórzymy wszystkie dane, zrobimy sobie to, jeżeli chcecie, rzecz jasna. Jeżeli chcecie, piszecie inkubacja, tak. Zaczniemy sobie, jak to wygląda inkubacja, jak to wygląda z tymi brudnymi jajami, co trzeba zrobić, co można zrobić, czy nie trzeba niczego robić. Sami sobie odpowiecie na te pytania, ja po prostu bazuję tu akurat na bazie swojego doświadczenia. Jeżeli chodzi o czyszczenie jaj, czy nie czyszczenie jaj, więc też zobaczycie. A my sobie idziemy, o. Zdenerwowała się. Jejku, trzeba wstać. A człowiek dzisiaj po siłowni, po zmianie kół, więc marny mój los z mięśniami. <laughs> Więc idziemy jeszcze do bobków Łukaszowych i zobaczymy jeszcze u Brahmów. Ja te jajka zaraz wrócę, bo wrócę po pojemnik. Czemu tu mamy? Dzień dobry! Tam mamy jajeczko Brahmy. Mamy mojego kordupelka już 5-miesięcznego. Ten kurczak jest chory i to mocno chory. Nie rośnie już od dużo, dużo, dużo dłuższego czasu, ale ma swoją mamusię, żyje mu się dobrze. Jeżeli chodzi o główne stado, raczej by był problem. A tu mu jest dobrze, nikt go nie zaczepia, jest największym głodomorem ze wszystkich. No i on zostanie, no po prostu póki będzie sobie żył. Taka jest prawda. Odejdzie to odejdzie, a na to chwilę niech sobie po prostu żyje. O. Boby! Idę. Idę. Idę do was.
Boby ogólnie się znoszą fajnie. Jedno jajko było, są jedno, dwa jajka. A, papugi mi. Nie wiem, czy coś zobaczycie. A, nie, bo tu siata jest gruba. O, jeszcze zrobiłem rozróbę. Ja już sobie jajko zebrałem akurat, bo im słomy tam dorzucałem, gdzie śpią. Tak, tu mamy tosienkę. O, Tośka, trzeba ci posprzątać! Ach, tak to jest, jak człowiek zapracowany, ale spokojnie, będzie miała posprzątane. W planach jest. Bobki w ogóle ostatnio przelazły, bo nie zamknąłem drzwi, bo słoma była. Mówię, nie przejdą, no jednak samiczki przeszły sobie do Brahmy. A Brahma w stosunku co do kogutów by mogło być kiepsko z nimi. One same są w sobie też dosyć bojowe, ale na szczęście one nie przeszły, bo tak to by był marny los. To są takie agresorki małe, co nie? Jak to kochiny, sami dobrze wiecie. Jak ja mam szczęście do kochińców, że lubią mnie zaczepiać. Co? Co? Lubią mnie zaczepiać i drażnić się ze mną. No ta rasa ma to do siebie. Taka jest. Charakterna. Ale czemu nie? Ale ogólnie bardzo. <laughs> Nie wiem czemu lubię je. No ta barwa to już w ogóle jest barwą, która naprawdę mi się podoba, jeżeli chodzi o kichiny. Ale mówię, są naprawdę fajne kordupelki. Tu mają tę swoją przestrzeń, to się podoba, że one siedzą u siebie, tutaj, nigdzie więcej. Już oczywiście na wiosnę pójdą bardziej posiedzieć sobie na dwór. Nie tutaj, bo tak jak mówiłem, będę przenosił. I tu właśnie macie tak, tu macie koguta, który jest ładniejszy, a tu jest taki trochę gorszy kogucik z budowy, ale to taki był cel, taki był cel. Tak samo jest z kurami i tak samo jest z tym kogutem, z tymi kogutami. To był zamierzony wszystko cel, po prostu to było konsultowane z Łukaszem, bo jak ja mówię, z dwóch ideałów niekoniecznie musi się ideał urodzić. A ja wolę się trochę pobawić, więc zobaczymy. Na razie dwoje panów zostaje do tej inkubacji, a do drugiej może któregoś rozdzielę i zobaczymy, jak to będzie. Znaczy, mam nadzieję, że już będzie rozdzielenie, bo to pomieszczenie będzie przerabiane na pomieszczenie dla kurczaków po odchowie dwutygodniowym. Ale to zobaczymy. Więc moi drodzy, jajka się niosą, można szaleć, wiosna za oknem. U mnie już niektóre krzuki kwitną, nie wiem jak u was. Więc wiosna coraz bliżej. Dajcie znać, jak tam u was, czy ruszyliście z inkubacjami, czy nie. Jeżeli ruszyliście, dajcie znać na Pierzasta Ekipa Krzycha na Facebooku. Widzimy się tam z hashtagiem moja inkubacja. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tak jak mówiłem, chcemy powtórkę z inkubacji czy coś. Dajcie znać, może macie jakieś pytania co do inkubacji. Piszcie, odpowiem na nich w kolejnym filmie. Więc moi drodzy, do zobaczenia w kolejnym albo w dwóch kolejnych filmach. Zobaczymy, może tak zrobimy. Więc dajcie znać, piszcie pytania w sprawie inkubacji. Do zobaczenia, życzę miłego wieczoru i pozdrawia ekipa Pierzasta.